Ej! Dzisiaj zagram sobie z modem Voice Acting, bo Dajcie chciałby zobaczyć moją reakcję na tego moda. Jakieś tam voice line on aktywuje, nie wiem, o co chodzi. Więc lecę sobie sam. No nareszcie. <laughs> Ej, podoba mi się to. Jestem fanem. Ma, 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 ma. Ale kozak. Co tu jeszcze się zmieniło? Kurczę, nie wiem, czy brać ten klucz.
I just found the key, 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 key.
What the fuck?
Yeah.
Ja pierdolę.
Oh, after you.
Się przestraszyłem.
Come on, everybody.
Come on, everybody. Kurwa mać! Ja przestraszyłem tego, ty. Jezus Maria. <laughs> I takie zapowiedzi Rusha są zajebiste, ty.
Guys, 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 I found the key.
Yes, come here. A, kurwa. Dawno nie grałem w Robloxa, już mnie wszystko straszy.
I'm coming in.
Co się dzieje z tym obrazem tej? Co się z nim dzieje tej? Czemu one znikają?
Irk, irk, irk.
Eric.
Opening the door.
Open the door! Open the door! No co, leci czy nie leci? Sraka. O kurwa! O kurwa! O kurwa, ledwo! Uuu, ci nie fejkował. Ja pierdolę.
You might want to hear this.
Co to było? To było do klucza. O kurwa! <laughs> Ej, nie słyszałem psy taty!
Hey, it's me, Sigu-san. Let's be friends.
Chciałem, że powiesz, że Mario.
Come back.
I hope nothing kills me in here.
No ja też mam nadzieję, że nie.
Hello?
Coś powie?
Hello? Could you let me in? I didn't mean to scare you.
Okej. Plasterek na dupcie. Aaaa!
I got you all figured out.
O! Kurwa mać! Ale się tu zesrałem.
I wonder when floor 2 is coming out.
A czy on mówi w ogóle? Ej, jaki obraz? Co to jest, ser? Posiadam blowjob application. Już podpisane. Idę pracować. Tutaj nie wchodzimy. No w sumie wejdziemy. Kurczę, nie wiem, co zrobić z tymi drzwiami. Czy tu wejść, czy nie? Nie, dobra, idziemy. Wyjebane. Aha, czekaj, ja się cofnę jeszcze po wytrych, co? A nie muszę, bo tutaj leży. Whatever.
Speed running. Can appear at any time.
Door, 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 door.
Never mom, so bad.
Ej, co jest? Halo?
Might as well leave.
Ej! Co to było?
Maybe I should just.
Ej, co jest? Co to było tej? What the fuck? Dajcie! Co to było? Ja nie wiem, czy ja cokolwiek wrzucę z tego nagrywania, ale kurwa, to na pewno poleci. Co tam się stało? Tak miało być? Aaaa!
They'll never expect this.
Uff. Ej, czemu moja latarka świeci tak do dupy? Dajcie, o co chodzi? Czemu ona świeci tak słabo? Co się z nią stało? Kurwa! Czemu ta latarka... Czemu ta latarka tak świeci do dupy?
Hear this?
Latarka mi się zepsuła. Ej, no ale o co chodzi? Czemu latarka świeci do dupy?
I wonder when floor 2 is coming out.
Czekaj! No przecież się spojrzałem, ty kurwo! O, szafa od razu tutaj. To zostawiamy wytrychy. Chyba że do outdoorsów pójdziemy, to czekaj, to może byśmy zostawili... Chuj, kurwa, wie co. Tabletki. Ej, chociaż wytrychy wyrzucimy. Ej, nie mogę tutaj przecież wejść. Kurwa mać! Bo mam przecież moda włączonego. No i co? Przeraszałem przez 3 roomy. I nie pojawił się ani razu rush?
Are you listening?
Teraz leci.
Owie.
O kurwa, jeszcze z tego dostałem. Ja pierdolę, ale jestem teraz w dupie. Ten Screech to jest zabójstwo. Ten co robi w ogóle. Ej!
Ej, Pawciu, kiedy jakiegoś ekstrema wbijasz?
Nie planuję aktualnie. Moje zdanie się nie zmieni przez najbliższy czas.
Najbliższy czas, czyli przez ile?
Przez jakieś pół roku zapewne.
Aha. Dobra, ja coś innego już.
Ej, ale dziwne, tej biegam sobie teraz po tym ostatnim setnym roomie i ten typ mnie nie słyszy w ogóle.
A.
Ale ja wykorzystam to.
Dziś.
W ogóle też mi się latarka zbugowała dziwnie. No, latarka mi słabo świeci, mimo że jest naładowana. Zabawne, że on nie chce mnie w ogóle gonić. <laughs> Jak odpalam latarkę, on jakby zaczyna raszować, ale nagle kończy. <laughs>
Że ja nie przejdę.
Tak, ty nie przejdziesz. Co się stało?
30% ja zrobiłem.
Kurwa, co to było?
Zginąłeś?
<laughs> Nie, ale co to był za dźwięk w ogóle? <laughs>
Jaki dźwięk?
Nie wiem, dźwięk się zgliczował.
Nice.
Mogę znowu robić te, kurwa?
Co możesz znowu robić?
Nie, nie mogę. Bezpieczniki. Ogólnie chodzę teraz po figurze i nic mi nie robi.
Chuj.
I twoje klikania są głośniejsze ode mnie.
Dobra, jak z tego wyjść. W ogóle zamknąłem okno podsumowania i ma brązowy ekran. Także to by było na tyle. Dźwięki były nawet spoko. Podobały się dźwięki Rusha, ale mnie wkurwiał stretch. Zaraz z Menkiem lecimy, nie wiem, palnie może? Nie wiem, po co to mówię. Koniec nagrywania.